Przyjechało do nas ponad 130 par z całej Polski, m.in. z Giżycka, z Gdańska, z Gdyni, z Sopotu, z Torunia, z Bydgoszczy, z Łodzi, z Poznania. Jest wiele, wiele par. Cały turniej odbywa się w czterech kategoriach.
Po raz drugi w Brodnicy odbył się ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza Brodnicy oraz o Puchar Okręgu Kujawsko-Pomorskiego.
Pierwsza kategoria zaczęła się już o godzinie 11. Kategoria dzieci 10-12 lat w kombinacjach. Potem odbywały się także tańce standardowe, latynoamerykańskie. Potem już wyższa kategoria, kolejna godzina 13:30, ponowne pary, już wyższe kategorie, dzieci 12-14 lat. I trzeci blok o Puchar Okręgu i czwarty blok o Puchar Burmistrza Brodnicy. Są to kategorie powyżej 15 roku życia w standardzie i w tańcach latynoamerykańskich.
Są tutaj pary z okręgu kujawsko-pomorskiego, które tańczą w pucharze okręgu. Tylko jeden organizator w ciągu roku otrzymuje taki puchar okręgu. Jest to turniej takiej rangi, że pary otrzymują podwójną punktację. Więc wyróżniono tutaj Szkołę Tańca pana Drobotki oraz Brodnicę, która jest bardzo dobrym organizatorem turniejów tańca od 2 lat.
No, taniec daje możliwość wyrażania swoich emocji, odstresowania się po całym dniu. Z drugiej strony wyzwala wolę walki, także no, jest nie wszystko. <laughs>
Puchar Okręgu Kujawsko-Pomorskiego wywalczyła para Szymon Farcik i Agata Sobieraj ze Studia Kreacji Tańca w Bydgoszczy. Puchar Burmistrza natomiast w swoich kategoriach otrzymali Filip Bedla i Natalia Welc z Dance Akademii Bydgoszcz oraz Mateusz Myśliński i Karolina Skrobańska ze Studia Kreacji Tańca w Bydgoszczy.
When I do, I don't follow through, 'cause my heart
Belongs to Daddy. If I invite a boy some night to dine on my fine finnan haddie, I just adore his asking for more, but my heart belongs to Daddy.
I dziękujemy pięknie.